Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Duch, a to jest kolejny odcinek serii Infamous Second Son na dobrej karmie. Słuchajcie, dzisiaj rozpoczniemy sobie misję o nazwie Rozwal Skrzynkę. I jak możecie usłyszeć właśnie, słuchajcie, usłyszeć, to zmienił mi się trochę dźwięk, mianowicie mam nowy mikrofon, jest to HyperX Solo. Już nie pamiętam, co to za mikrofon, znaczy pamiętam w sumie, ale no cóż, zapomniałem nazwy. I powiem tak, ten mikrofon naprawdę jest zajebisty, no muszę wam przyznać, bo ja dotychczas nagrywałem właśnie mój dźwięk mikrofonem od Tracera, teraz już z HyperX-em będzie już zajebiście. No i cóż, rozpoczynamy misję o nazwie Rozwal Skrytkę. Chciałem powiedzieć skrzynię, ale już dobra.
Come on, lazy girl. You have people to see and your powers to steal.
Okay, promise you won't be mad. But the good news is you can start without me.
Oh, face the danger alone? Gee, that is good news.
Listen, I found out a major drug shipment came in a couple days ago and it's stored on some boats there at the marina.
All right, on some boats at a marina. It's all the details I need.
It's a big shipment, so it'll probably be houseboats. And this group uses a dolphin as sort of their mark, so I look for anything on a boat with a dolphin on it.
Better.
But don't wait for me. You never know when they'll start offloading that stuff.
So what held you up?
Girl stuff.
Ew, what kind of girl stuff?
Putting some serious hurt on this drug-dealing scumbag until he sold out his friends and told me all about this goddamn drug shipment.
Ups!
Fetch, I'm on the docks.
And I'm here on the roof. What, you couldn't wait a few more minutes?
<sighs> This is why I hate working with girls.
<laughs> Dobra, no to cóż, zaczynamy. Generalnie to tutaj trzeba uważać właśnie na pierwszą fazę przeciwników. Znaczy, na ostatnią fazę, bo pierwsi przeciwnicy na razie nie stanowią żadnego problemu. No, prócz tego, że oni mają ACR-ki. No to wtedy cóż, jest inaczej. Ale powiem wam tak, tutaj na pewno nie polecam korzystać z mocy neonu, ponieważ jesteśmy właśnie na przystani. A neon ma niestety taki minus, że po prostu nie unosimy się w powietrzu przez kilka sekund, jak wykonujemy prędkość światła, także well. Dlatego na razie będę korzystać sobie z dymu.
Hard to be sure from up here, but I think I spotted a couple boats with dolphins on them.
I szukamy łodzi. Proszę bardzo, mamy narkotyki.
Yeah, drugs. Hey, Fetch, I'm gonna tag all the boats with drugs to make it easier for you to know which one to take out.
Man, can't you ever go like 5 minutes without tagging stuff?
<laughs> No niestety.
There you go. Made it easy for you.
I uwaga na snajperów, bo no cóż, oni mogą nam naprawdę zrobić wielką krzywdę. Ta misja jest... Ta misja jest ciężka, wybaczcie na chwilę. No niestety. Uroki mieszkania z rodzicami, wersja numer 15. Dobra, ale no cóż, dobra, może się troszeczkę wycofam, bo... No cóż. Zacznie się... Kurde, no co to... Kurde, no nie mogę się umieścić. O, teraz lepiej. Jeszcze sobie mikrofon troszeczkę przebierze. O. O, teraz lepiej. Dobra, kontynuujemy, słuchajcie. I cóż, no i cóż, i tak jak mówię, uwaga na snajperów i przede wszystkim nie dajcie się też otoczyć, nie? Bo oni też lubią. Co wam dam ucieczka, panowie, jak... O, kurde, wykończyłem go. No nic, bywa. I tak nie miałem zamiaru korzystać z...
What's the matter? Having trouble finding boats at the marina?
Kurde, ja tu walczę. Próbuję wszystkich obezwładnić, jak tylko się da.
No wonder it took me so long. Fetch, you said dolphin, but <laughs> clearly, this is a porpoise.
This is why I hate working with boys.
<laughs> Och well. Dobra, oznacz łodzie, aby Fetch mogłaby je zniszczyć. Dobra. O, ten sobie z 50 lata, z M99, bo widać.
Wait, I heard something.
Dobra, kolejny leży. Otwórz drzwi do łodzi, aby dowiedzieć się, kto jest uwięziony w środku. No, to mi nie przypomina na łódź, bardziej to część budynku, ale dobra. Dobra. Dobra, i kolejnych mamy. Dobra. Dobra, tutaj mamy znowu snajpera z 50. I się mi kończy amunicja powoli.
Mhm. Gdzie to jest jakieś źródło dymu? Tutaj? Dobra, troszeczkę zregenerowałem sobie. Dobra, i kolejny. Dobra. No i ładnie. A, tutaj. <laughs> Dobra, tutaj mi się pomyliło. Dobra. No to cóż, ostatnia łódź. Słuchajcie. Nie było jakiegoś tam większego problemu z tym.
Fetch, you didn't tell me there'd be girls at this party.
So I heard. Dealers must be using their hookers as human shields.
No cóż.
Supposed to be a pretty big shipment. Gotta be at least one more boat that's holding.
Hello? Any women of ill repute being held hostage on this boat against their will?
Dobra. Dobra. I teraz oznaczamy łódź, aby Fetch mogłaby je zniszczyć. Proszę bardzo.
Uh-oh. Looks like we stirred up a hornet's nest back here at the warehouse.
Coming.
I to dosłownie. Wsadziliśmy kij w mrowisko. I teraz tak, wysysamy sobie neon. I dzięki neonowi właśnie możemy teraz powykańczać sobie, znaczy poobezwładniać sobie tych przeciwników. I teraz tak, co robimy, słuchajcie? Przede wszystkim tak. Zbieramy wszystkich wokół siebie i kiedy już mamy mało zdrowia, używamy świetlistego zamachu.
So, ready to storm the castle?
I say we wait 'em out, make 'em come to us.
Oh, good. Sit and wait, my favorite strategy.
Why don't you join me on the...
<laughs> Dokładnie.
You know, it's a lucky thing you were able to let those women free before we blow up the boats here.
No kidding.
<laughs>
You ready? Let's light up the bay.
Well, that's three less evil dolphin boats in the world.
Three less porpoise boats. Don't worry, it's a common mistake.
Dokładnie.
Dee, wake up. They're on the move.
To on kurde się zdrzemnął?
Probably moving some stuff to their main location. We should follow them. Let them lead us to it. We should stick to the rooftop so we don't spook them. We just gotta be careful not to lose them.
To nie tak miało wyjść. <laughs> Dobra, kolejna próba. Dobra, lecimy. Dobra. Dobra, i tutaj lecimy. Wow. Dobra. I teraz znowu na górę. Dobra. Dobra. I chyba teraz skręci tutaj. Dokładnie.
They pulled into the alley. This must be the place.
All right, so what's the plan?
Dokładnie.
Get them?
Get 'em isn't a plan.
Dokładnie. Dzień dobry, panowie. Pięknie. Wow. A. Nie ma. Dobra.
No i wszyscy załatwieni. Łatwo.
There's somebody in the truck.
Zajrzyjmy do ciężarówki, słuchajcie.
All right, ladies. Come on, let's go. Yes, the bad men are gone. Go, live, love. Just not professionally.
If you want to get clean, now's the time. There won't be any more drugs on the street. Don't screw it up! And they're gone.
Do you think a couple of low-life bioterrorists will ever get thanked for saving people?
Yeah. I think you might have saved me.
Oh. So what, are you gonna give up on your whole ritualistic murdering of drug dealers? It's like half your charm.
Oh, yeah? What's the other half?
Actually, that was it. You, just the one charm.
Don't worry, I'm not giving up on my passions, just finding some new ones.
Oh!
Like boxing.
<laughs> Is that like your whole attempt at a tender moment? Ah, you are a sentimental psychopath, aren't you?
Come on, let's just get the rest of these drugs in the harbor. Maybe we can get a few fish strung out.
Man, hook a dolphin.
Hey.
You like me.
Ruchańsko było. <laughs> Jezu, przepraszam, sorry, ale nie mogłem się powstrzymać od tego komentarza, także no. Dobra, no i cóż. Misja ukończona. No, tylko jeden dealer skasowany, ale dobra. Bywa.
Hey, just woke up. You were gone.
Yeah, I gotta go hook up with the other woman in my life.
<laughs> Augustine. What does she have that I don't?
Concrete power?
You guys. I'm after the same thing.
By the way, I think your brother would have been real proud of what you did.
I mean, killing the dealers, destroying the drugs, and freeing the sex slaves, right?
Of course. Although I'm sure he would have loved me too.
<laughs> Yeah. Yeah, I think if he'd have seen me with those boats and drugs and dealers, he'd have been proud of his kid sis. We done good, D. <laughs> I'd like to see those lion-ass TV talkers make this look bad.
No dokładnie. Dobra. Dobra, powinien być teraz jeden telefon, ale to trochę potrwa, także ja zrobię cięcie aż do tego właśnie telefonu.
Hey, Delsin, I got word of a ramped-up DUP presence over in the Lantern District. You must think there's a conduit hiding there.
That sounds like the place to be.
Oh, hey, there's a bridge near here that'll get you there.
Great. Now this is a conference call.
Hi, Fetch.
Hey, Abigail. Might be worth mentioning that that bridge was broken up like the 520 by the DUP.
Hey, powerless. They ain't built and wrecked a bridge yet that we conduits can't cross. Right, Dee?
Hey, might be worth a shot, Reg.
Well, it sounds like you're in completely competent and trustworthy hands. You know, why don't you call me, if you get there?
Man, how do you put up with that?
He pays the bills. I'm heading for the bridge.
No dobra. To cóż, lecimy do tego mostu, słuchajcie. A i tutaj jeszcze zapomniałem wam wspomnieć, że jest jeszcze coś takiego jak Infamous Paper, Tajemnica Infamous, czyli po prostu dodatek, darmowy dodatek DLC właśnie do tej gry, czyli właśnie Infamous Paper Trail. I na czym to polega? Mianowicie prowadzimy sobie dochodzenie w sprawie przewodnika skorzystające z mocy papieru. I no cóż, zbieramy te dowody, a następnie za pomocą właśnie tej takiej fajnej strony internetowej łączymy sobie tutaj te wskazówki, właśnie coś w rodzaju takiej, no, gry paragraficznej? Znaczy, no, gry detektywistycznej i tak dalej. Niestety jednak strona niestety została wyłączona, więc niestety wam nie pokażę tych misji. Tutaj także, no cóż. Także ciśniemy, słuchajcie, do misji głównej. Dobra, to cóż, lecimy na górę, słuchajcie. Zaczytajmy misję.
Oh, bad move, man.
Dokładnie.
This is gonna be <laughs> awesome!
Pierdut.
Automatic turrets! That is so cheating!
Dokładnie.
Ah ha ha! Turns out their Achilles heel is up their asses.
Dokładnie.
Knew you could do it, D.
Just gotta keep leapfrogging these auto turrets.
I teraz tak, tutaj przechodzimy właśnie sobie.
Man, these things are relentless!
Korzystamy sobie właśnie z tego doskoku. I no wieżyczkę eliminujemy. Teraz. Teraz będzie znowu kolejna wieżyczka. I wchodzimy na górę, słuchajcie. I dymny doskok. Udało się. Bardzo ładnie. I teraz dzięki czemu już możemy wejść sobie na górę na spokojnie.
Okay, that is a gap. Power is pretty useless right now, unless it's a launching pad.
Dokładnie. Do widzenia.
O, ten kapituluje, dobra.
Oh, finally decided to stop hiding behind your toys, huh?
I tutaj mamy nowe... Co? DLC mianowicie, jeżeli chodzi o zabawki, mianowicie mamy nowych rodzajów przeciwników. Takich tutaj małych, no, małych sukinsynów. I teraz tak. Z tego co pamiętam właśnie, ci przeciwnicy właśnie są uzbrojeni w... Są odporni na siarkowe strzały w głowę, więc od naszych...
Hey, Fetch. Just left a trail of bodies and bullets across this bridge. Fetch? Goddamn girls and their short attention spans. Oh, well, Lantern District, here I come.
Wytrzymują strzały w głowę, a także trzeba do tych przeciwników trzeba dwa razy strzelać w nogi. Zarówno w lewą, jak i w prawą. Jaka jest najlepsza dla nich taktyka? Rzucamy bombę siarkową i obezwładniamy ich. I aż do skutku. Tak jak z normalnymi przeciwnikami, nie?
Shit. <laughs> Lady, you are hell on bridges, you know that? <sighs>
So you recognize me.
Oh, yeah. You're the one that had me dead to rights a couple weeks ago and just let me walk away?
You've changed since then.
You mean the smoke thing? Yeah, that's new. <laughs>
I hear you've learned a new trick. You've expanded your arsenal.
I don't know where you heard that. I mean, I'm just a lowly smoke guy.
We'll see.
Yeah, that's doing nothing for me.
Prowokacja. No dobra, i tutaj mamy olbrzymiego agenta DOZ i chcąc nie chcąc musimy się przełączyć na neon. Prowokacja.
See? That wasn't so hard. I thought so. I just had to see it for myself.
Tak, i tutaj... Tak.
I hope you realize how special you are.
You're a big fella.
Now finish the big concrete oaf off so we can talk.
Dobra, i teraz tak, jaka jest ta najlepsza taktyka na tego agenta? Mianowicie tak. Korzystamy sobie ze świetlistego zamachu, następnie korzystamy ze spowolnienia czasu i ładujemy, słuchajcie, tego, fosforowy promień. No tutaj akurat mi się nie udało.
Well, the bigger they are, the smaller I feel.
I uwaga przede wszystkim na to, czym rzuca, nie? Kurde.
Kurde, wpadłem do wody. I warto uważać właśnie, bo przede wszystkim tak, on szarżuje właśnie, więc może nas
Don't suppose I could convince you to take a dive. <laughs>
jedną wielką lancą właśnie nas załatwić, plus jeszcze, jakby to powiedzieć, jeżeli się za bardzo do niego zbliżymy, no to autentycznie nas odrzuci, o, tak jak na przykład teraz. I teraz on się przemieszcza i będzie teraz, o właśnie, walił swoją lancą właśnie, musicie się jak najszybciej wycofać, nie? Najlepiej się w ogóle trzymać się od niego z daleka i używać cały czas fosforowego promieniu. Najlepiej się w ogóle jest wybić. Także cóż. Dobra. Dobra, poszło. Oła. Ładnie. Ale niestety skończyły mi się pociski, także no cóż, będę musiał wyssać
Huh, doesn't even tickle.
neon. Dobra. Dobra. Ładnie. Zwykłymi promieniami nie warto do niego strzelać, bo to praktycznie mu to nic nie daje. Lepiej po prostu, wiecie, mocniejszymi atakami go załatwiać. Dobra. Ała, ała, ała. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Kurde, już prawie bym zginął. Dobra. Back to the game. No, super, jeszcze. Dobra. Dobra. I znowu będzie rzucać swoją lancą, także wybijamy się i dokończamy robotę. Dobra. Jeszcze ostatni. No, i udało nam się, pokonaliśmy agenta DOZ. S.
Oh, okay, so maybe I lied about the neon thing, but listen, I think I can save us both a lot of time here. I just need to leech a little power off you, that's it.
You want me to just give you my power?
I mean, not enough to sink bridges or anything, but enough to pull the concrete daggers out of my friends, yeah. And then after that, you will never see me again.
I've got a better idea.
No cóż.
Since you'd be useless to me back in your little hovel, how about you stay here with me?
I kind of like my idea better.
To było głupie zagranie Delsin. Nie powiem, że nie.
Delsin, you disappoint me. No.
Ktoś nas podwiózł.
Going down. Going down. Oh, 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 oh. <laughs> Okay.
Pierdut. Jesteśmy już na południowej części wyspy.
Ah, the Lantern District, where I was headed all along.
No tak.
Just took the scenic route.
Tak. No i udało się. Test, misja ukończona. I tutaj już praktycznie mamy odblokowaną południową część wyspy. I tak jak tutaj na północnej części, tak tutaj właśnie tutaj oczyszczę tutaj południową część wyspy, a następnie już przejdę już właśnie do misji fabularnej właśnie. I tutaj właśnie też w przedmieściu to jest najgorszy shit, od razu mówię. Tutaj właśnie do wyczyszczenia. Bo tam mamy dwa mobilne centra dowodzenia i no cóż, nie jest łatwo. Ale na pewno tak. Ale na pewno tak. Wyczyszczę najpierw, w następnym odcinku wyczyszczę sobie dzielnicę Lantern, a także Rainer, a później to już zajmiemy się misją fabularną. No i chciałem, kurde, skończyć odcinek, a nie dadzą mi właśnie. Dobra, lepiej uciec stąd. Dobra.
Tak, tutaj kręci się tutaj dużo dozorców właśnie, bo no cóż, Augustine przejęła prawie, prawie całe miasto. No dobra, słuchajcie, także cóż, w tym oto pięknym widokiem właśnie na całe miasto, a także na most Golden Gate, pożegnam się z wami, także dziękuję wielkie ludzie za oglądanie, mam nadzieję, że się odcinek wam podobał i cóż, do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się, pa pa!